Witajcie moi kochani na kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy sobie trzy zdrapki po dziesięć złotych, czyli takie trzy razy dziesięć. Zobaczymy, ile z trzy razy dziesięć uda się wygrać. Dawno, dawno nie miałam bonusa siedem. Zobaczyłam, zabrałam Big siedem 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 i Crystal Cash. Zaczniemy od tej Big trzy siódemki numer osiemnaście. I tutaj poproszę dużo siódemek. Dużo siódemek. Zdrapko. Halo. Niestety, chyba mnie nie słyszy. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, może po drugiej stronie się schowały siódemki. Nie ma. Nie ma siódemeczki. Niestety. O, niestety, siódemki nie ma. Pierwsza zdrapka pusta. Numer czternasty, bonus siedem. I tu pliczek albo siódemka. A jest plecak, klips, ananas, diamenty, perła, arbuz, cytryna, chmury, korona, biedronka, podkowa, karta, wisienki, balsam, narty, awokado, gwiazda, kawa, palma i rower. Bonus siedem, przegrany. G O M. I ostatnia na dziś Crystal Cash numer siedemnaście. I tu szukamy trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dziewięć i czterdzieści. Albo złota, albo dolarka. Jest dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, osiemnaście, dwadzieścia trzy i siedemnaście.
Drugi rządek. siedem, trzydzieści cztery, sześć, piętnaście i szesnaście. I trzecie trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden i pięć. No, ostatnia szansa. trzydzieści sześć w ostatnim rzędzie, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, osiem i dwadzieścia osiem. Same boki się posypały. Wygrywająca ani jedna. R O H. No niestety. U mnie w obliczeniach trzy razy dziesięć wychodzi zero. <laughs> trzy razy dziesięć niestety to jest w tym przypadku zero. Mam nadzieję, że szczęście wróci, a Wam się odcinek podobał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Miłego dnia. Pa!